Witam Was serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie o tym, jak zaoszczędzić na rachunku używając na co dzień czajnik elektryczny. Co roku rosną rachunki za energię elektryczną, dlatego warto szukać sposobu, żeby wydatki na prąd mieć pod kontrolą. Czajnik zazwyczaj używamy kilka razy dziennie, a więc warto obliczyć sobie, ile dziennie kosztuje nas używanie tego urządzenia. Sprawdziłam, jaka jest różnica w poborze energii prądu gotując minimalną ilość wody, czyli 400 ml, 1 litr oraz 1,5 litra. Gotując obojętną ilość wody, pobór energii jest mniej więcej taki sam, czyli około 2030 W. Koszt użycia takiego czajnika zależy od tego, ile czasu gotujemy wodę. Czyli im więcej wody gotujemy jednorazowo, tym większy jest koszt użycia czajnika elektrycznego. Zrobiłam dokładne pomiary czasu, ile czasu dokładnie zajmuje zagotowanie określonej pojemności wody. Zaczynając od 400 ml wody, czajnik ugotuje wodę w 2 minuty. Gotując pół litra wody, czajnik ugotuje wodę w 2 minuty i 37 sekund. Gotując 1 litr wody, czajnik ugotuje wodę w 3 minuty i 30 sekund. Gotując 1,5 litry wody, czajnik ugotuje wodę w 4 minuty i 40 sekund. Taka jest różnica, czyli płacimy za każdą minutę używania czajnika elektrycznego. Zatem jak oszczędzić na co dzień używając czajnik elektryczny? Nalewaj tyle wody do czajnika elektrycznego, ile naprawdę w danej chwili potrzebujesz. Możesz w ten sposób zaoszczędzić naprawdę sporą sumę pieniędzy w skali roku. Obliczmy teraz koszt używania czajnika elektrycznego. Załóżmy, że cena za 1 kWh to koszt 70 groszy. Czajnik o mocy 2000 W mnożymy razy czas, czyli 4 minuty 40 sekund i mnożymy to przez koszt za 1 kWh. A więc koszt zagotowania 1,5 litry wody wynosi 1 zł i 3 grosze. Powiedzmy, że z taką ilością wody zagotuję 3 razy dziennie, co daje nam dziennie 3 zł i 9 groszy. A więc roczny koszt użycia czajnika elektrycznego to 1127 zł. Zatem ile kosztuje zagotowanie pół litra wody? Zatem ile kosztuje zagotowanie pół litra wody? Jednorazowe zagotowanie wody wynosi 55 groszy. Zatem rocznie cena za używanie czajnika 3 razy dziennie wynosi 602 zł. A więc różnica jest znacząca. Gotując mniejszą ilość wody, możecie zaoszczędzić aż 525 zł w skali jednego roku. Myślę, że warto wyrobić sobie ten nawyk i nalewać tyle wody, ile naprawdę w danej chwili potrzebujecie. Inaczej będzie to marnotrawstwo energii elektrycznej, co odbije się zdecydowanie na Waszej kieszeni.